Sprawdźmy, co to za sytuacja jest u Ciebie na tapecie, która Cię tak po prostu męczy. Masz zablokowaną obfitość. Nie otworzyłaś się na swoją obfitość. Jakaś blokada w Twoim przekonaniu blokuje Cię przed przeżywaniem i przed widzeniem tego tak naprawdę, co idzie do Ciebie. Zobacz, praca z podświadomością, praca z przekonaniami. Marudzisz, zastanawiasz się, dlaczego, dlaczego ja, dlaczego inni mają lepiej. I jesteś w sytuacji takiej, a nie innej, ponieważ do tego Cię doprowadziły Twoje przekonania, energia. Zobacz, zablokowana kobiecość. Kobiecość zablokowana to również zablokowane są finanse. I teraz zadaj sobie pytanie, czy moja energia, jak działam w ciągu dnia, jak się zachowuję, bo tutaj widać, że jest przewaga energii męskiej. I mogę Wam od razu powiedzieć, że 70% kobiet, które teraz do mnie przychodzą, są w energii męskiej. Energii męskiej powinnyśmy mieć 30%, żeńskiej 70%, żeby to funkcjonowało. Jeżeli jesteś w energii męskiej, przyciągasz mężczyzn niedostępnych, potrzebujących mamusi, czyli Ty będziesz zawsze matkowała, a później się będziesz denerwowała, dlaczego ten facet nie ma jaj po prostu. Dlatego, ponieważ będziesz takich facetów przyciągała. Więc nie patrz i nie myśl, że wszyscy są tacy, nie kreuj takich przekonań. Zobacz, co jest we mnie do uzdrowienia. Zapraszam na sesję, zobaczymy, co jest do uzdrowienia.